Witajcie. Zauważyłem, że ostatnimi czasy coraz więcej osób zaczyna podejrzewać, że FNAF zrobił się troszkę bardziej przygaszony. No, może trochę bardziej niż troszkę. Dobra, kogo ja będę oszukiwać, jestem sam. Martwy, jak wiadomo kto, wiadomo w piwnicy kogo. No i tym większe było moje zdziwienie, gdy w środku nocy, słuchajcie, w środku nocy, o 13 obudziło mnie dziwne ciepło. Otworzyłem oczy. To Scott Cawthon w mojej piwnicy. Pochylił się nade mną i wyszeptał: Nagrywaj FNAFa, kurwa. Po czym rzucił we mnie kasetą i wyleciał przez okno. Do tej kasety wrócimy jeszcze później, no ale teraz skupmy się na teaserze. A no właśnie, bo jak ktoś jeszcze nie słyszał, to dzisiaj, 9 sierpnia, wyszedł nowy teaser do nowego FNAFa, więc zapraszam do oglądania. Więc, kochani widzowie, żeby odkryć tę tajemniczą kolejną część FNAFa, musimy sobie wejść na SCOTTGAMES, tak nietypowo. Patrzcie, tutaj już mi podpowiada, bo już to wpisywałem. I otóż tutaj znajduje się coś takiego. Rozdzielczość tego jest bardzo mała, za chwilę do niej przejdziemy, bo ona też jest dosyć interesującą sprawą, ale teraz póki co na razie ignorujemy ten obrazek, tylko stosujemy starą FNAFową zasadę, kiedy teaser się pojawia na stronie Scotta i klikamy Ctrl U, żeby dostać się do kodu źródłowego. I co my tutaj mamy? Oczywiście nietypowo zaszyfrowaną wiadomość. Zaczyna się od tego, czyli trzymaj kurs, później jest I will, to ciężko przetłumaczyć, ale że ja coś zrobię. Skup się na moim głosie, znowu I will i to tutaj w luźnym tłumaczeniu nie pozwól, żeby ktoś was wykiwał. Kiwał. Później jest jeszcze czy wybrałeś jakiegoś i to jest na razie wszystko. Sama nazwa tego teasera, gdy spróbujemy ją zapisać, będzie brzmiała 9. Będzie brzmiała 9, więc najprawdopodobniej jest to takie potwierdzenie, że to będzie FNAF 9, ponieważ jak dotąd właśnie było 8 FNAFów, czyli FNAF 1, FNAF NAF, FNAF 3, FNAF 4, Sister Location, Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator, Ultimate Custom Night i FNAF VR. To było 8 części, teraz to będzie dziewiąta. Jest wiele teorii, czy to będzie gra, czy to będzie ten długo zapowiadany film. Za chwilę spróbujemy to sobie rozważyć. Gdy wejdziemy sobie na FNAF World, jest tutaj cyfra 58. Szczerze mówiąc, jeszcze tego za bardzo nie sprawdzałem. To się nazywa po prostu 58. Zapiszemy to sobie, za chwilę sobie podświetlimy te dwa obrazki i zobaczymy, czy są tam jakieś poukrywane tajemnice. Więc zrobimy to sobie w premierze. Tutaj już wrzuciłem nasz teaser, dziewiątkę, i sprawdzamy, czy tutaj są jakieś poukrywane rzeczy. Tutaj się za bardzo nic nie zmienia. Tutaj również niczego nie widzę.
Tutaj tym bardziej. Więc z tego, co mi się wydaje, jak patrzyłem na Reddicie, to tutaj nie ma absolutnie nic ukrytego. A teraz tą 58 sobie sprawdzimy. Tutaj, jak widzicie, też nic nie ma. Ok, więc teraz przejdźmy sobie do samego omówienia. Bardzo spodobał mi się komentarz pewnej osoby odnoszący się do całości tego teasera, a mianowicie to, że jest to kolejna zapowiedź Cyberpunka. W zasadzie to CyberFNAFa i co więcej, Scott na PW przesłał mi fragment tego absolutnie oficjalnego trailera odnośnie tej nowej produkcji, a oto i on.
Wake the fuck up, old sport. We have children to kill.
A tak na serio to zaczniemy od ustalenia tych pewniejszych rzeczy, by stopniowo zagłębiać się w bardziej zaawansowane domysły. Zacznijmy może od animatroników na pierwszym planie. I o ile tę dwójkę po lewej jesteśmy w stanie rozpoznać, bo do złudzenia przypominają to i Freddy'ego, i TOY Chicę, to te po prawej stronie są dosyć nietypowe. A, i czy ja powiedziałem animatroniki? Na razie ciężko stwierdzić to z całą pewnością, ale te coś wyglądają na kostiumy animatroników założone przez ludzi. Spójrzcie na ich ruchy, zdecydowanie nie są one robotyczne, ta, obstawiam, dziewczyna w ogóle robi jakieś wygibasy, przy których robot by się połamał w kilkunastu miejscach, a przy reszcie również brak tych typowo robotycznych pozycji. Swoją drogą tutaj dobrze widać, że jest to kostium, a nie rzeczywisty animatronik, bo tu nawet zwisa kawałek rękawa. No, ale wróćmy do tej dwójki. Powiem tak, to na pewno nie jest Foxy. No i to w zasadzie tyle, w zasadzie jest to jedynie nowy schowek na ciała dzieci, mniejsza z nim. No, niektórzy jeszcze mówią, że to ten Wolf z Twisted Ones, ale osobiście nie wydaje mi się. O tej ostatniej postaci stwierdzić możemy jeszcze mniej, no może tylko tyle, że będzie to dziewczyna i obstawiam, że te włosy będą różowe. Wszystkie widoczne tutaj animatroniki wydają się udzielać koncertu, myślę, że standardowo Freddy jest tutaj wokalistą, natomiast jego kamraci grają na gitarach. Te wszystkie rzeczy, które oni trzymają, to wydają się być gitary. Ewentualnie ta dziewczyna po prawej wymachuje ręką, ale w sumie to niezbyt wygląda na rękę, chyba że ostatnie kilka lat spędziła w Czarnobylu, to możliwe, ale idąc dalej, to nie jest pizzeria. Ze zdziwieniem muszę stwierdzić, że animatroniki czy też przebrane za nie osoby koncertują w jakimś klubie i te sylwetki w tle nie wydają się być dziecięce. Po prostu normalni fani na normalnym koncercie.
Mam nadzieję, że w samej grze pojawią się dzieci, bo bez ich zabijania moja egzystencja traci sens. Ta scena znajduje się na dziedzińcu trzech lokacji. Laser tagu, cokolwiek to jest, galerii i kina oraz oczywiście pizzerii Freddy'ego Fazbeara. Możliwe jest też to, że ta scena postawiona jest po prostu w środku galerii, a dookoła są wejścia do poszczególnych miejsc, takich jak właśnie kino, restauracje, jak to zwykle w galeriach bywa. Więc z tego wyglądu po tych palemkach i dekoracjach wydaje się to być jakiś nocny klub, ale możliwa jest też opcja z galerią, that's all. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. A teraz wróćmy na chwilkę do wiadomości z kodu źródłowego, a konkretnie do jednej. Nie pozwól, żeby ktoś cię wykiwał. Ludzie przebierający się za animatroniki. No i mimo, że to jeszcze nie czas na przyjemności, doszliśmy już do ostatniej i jednocześnie najciekawszej części tego filmu. Chodzi tutaj o wspomnianą wcześniej nietypową rozdzielczość tego obrazka z SCOTTGAMES oraz obrazek z FNAF World. Powiem tak, to się będzie działo w pierwszym Freddy's. I pewnie zastanawiacie się, jak z punktu A, nietypowa rozdzielczość, doszedłem do punktu B, pierwsza Freddy's, ale już tłumaczę. I radzę wam zapiąć pasy, bo no, siła rażenia tego, co zrobiłem, może być po prostu zbyt duża. Na początek przypomnijmy sobie rok morderstw. Wiemy, że był to rok pomiędzy 83 a 87. W The Silver Eye Scott określił go jako 85, co nie jest kanoniczne, ale możliwe, że jest kanoniczne. Dokładnie tak. A teraz czyńmy honory. Bierzemy kalkulator. Patrzymy na rozdzielczość obrazka. Patrzymy na numer 58 z FNAF World. Pamiętacie rok morderstw? I zgadnijcie, jaki wynik otrzymamy po dodaniu tych wszystkich podanych przez Scotta liczb. No, i to by było na tyle. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.